Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 20 marca 2019 roku. Spojrzymy, co słychać na tym rynku, czy coś się zmieniło, jakie są generalnie perspektywy na najbliższe kilka, kilkanaście godzin na rynku właśnie Bitcoina. Tak więc co to mamy? Przede wszystkim widzimy, że 61% zniesienia Fibonacciego ostatniego swingu spadkowego zostało już naruszone, czyli to jest poziom 15 171. Mieliśmy tutaj oczywiście wyjście lekko, lekko wyżej do poziomu powiedzmy 15 300 około 50. W zasadzie można by jeszcze tutaj sobie ten poziom zaznaczyć jako nasze lokalne, powiedzmy, lokalny opór 13 356, akurat tyle jest dokładnie. No i w tym momencie cena znajduje się w okolicach właśnie 61% zniesienia Fibonacciego. Do 78% nie dotarła, ale ten poziom 78% nie jest aż takim mocnym poziomem Fibonacciego, jakim jest właśnie 61 czy 50%, więc mimo to, że on jest na wykresie, tudzież dotarcie do niego cenowe no nie jest aż takim priorytetem. Bardziej już tutaj bym patrzył, jeżeli ten poziom zostanie wybity, na dotarcie do poziomu 15 887, który jest tutaj naszym lokalnym szczytem swingowym. Tak? Tutaj jest ten taki z dłuższego interwału szczyt zrobiony. Póki co w dalszym ciągu mniej więcej od paru ładnych, ładnych dni tutaj konsolidujemy się właśnie w okolicach tych 61% zniesienia Fibonacciego. Czasami troszeczkę jest wybicia, czasami troszeczkę zejdziemy niżej. No i tutaj, jeżeli chodzi o wsparcie, no to w zasadzie 14 961 zaznaczona niebieską strzałką, ten poziom lokalnego wsparcia technicznego na pewno będzie istotny. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nam się pokrywa z tą linią trendu wzrostowego, z tą pomarańczową linią, więc jego wybicie no byłoby takim już tutaj powiedzmy sygnałem, że najprawdopodobniej tą bitwę o ten poziom 61% zniesienia Fibonacciego, no byki niestety, ale przegrały. No i tutaj mielibyśmy kontynuację ewentualnie tego ruchu spadkowego na poziom 14 tysięcy, powiedzmy 554. Po drodze jeszcze możemy uwzględnić przystanek na 14 839, to jest to lokalne tutaj ewentualnie następne wsparcie, które moglibyśmy sobie również tutaj zaznaczyć. To tu, o, ten poziom również by nam tutaj zagrał jako wsparcie tymczasowe, lokalne, techniczne.
Stochastic nam tutaj troszeczkę pomaga, jeżeli chodzi o rozpatrywanie tego rynku. Widzimy tutaj dywergencję również negatywną między ceną a wskaźnikiem Stochastic. Mało tego, Stochastic był przynajmniej przez kilka godzin temu był również w strefie wykupienia cenowego, więc tutaj mamy również do czynienia z tego rodzaju zależnością. No wiadomo, jeżeli cena idzie w stronę wykupienia, no to możemy się spodziewać, że będzie w tym momencie bardzo dużo zleceń na sprzedaż, no i cena zostanie zepchnięta do strefy wyprzedania. Także na dzisiaj obserwujemy poziom przede wszystkim 14 961, a następnie 14 832. To dla wsparcia, to dla strony popytowej na rynku Bitcoina, a z drugiej strony mamy stronę oczywiście podażową, czyli opory na 15 355, no i 78% zniesienia Fibonacciego na 15 489. Mamy wszystkie ważne poziomy na wykresie, no i zobaczymy teraz, którą stronę generalnie rynek będzie preferował. Przypominam, na wyższych interwałach czasowych nadal dominuje trend spadkowy. Mamy pierwsze próby nieśmiałe, ale są odwrócenia tego trendu, niemniej jednak nie zostały one jeszcze potwierdzone w 100% przez rynek i nadal wszystkie ruchy wzrostowe są rozpatrywane jako lokalna korekta wzrostowa w trendzie spadkowym. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.